Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na bardzo, ale to bardzo wyjątkowy odcinek moich ostatnich zdobyczy klockowych. No, jak to się stanęło, już wyjaśniam, już opowiadam. A więc tak, mógłbym powiedzieć jedno słowo. Byłem w Legolandzie. I tutaj już by to wystarczyło za odpowiedź, jak to się stanęło, że wydałem na te klocki ponad, ponad tysiąc złotych, tak, powiem wam. Wiem, to teraz tak patrzę na mnie, to ta cena mnie tak aż zatkała. No i tak wam powiem, że... Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki. A dzisiaj bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo obfity odcinek, bo pokażę dzisiaj wam klocki, za które zapłaciłem prawie tysiąc złotych. Tak, z przeliczniku na euro, na złotówki. Jak to się stało? Po prostu tak powiem wam. Byłem w Legolandzie w Niemczech, no i yy, można było brać klocki na wagę. No i popłynąłem. No, nawet mocno. Yy, I od razu wam zaznaczę, to nie są wszystkie klocki za ten tysiak. Yy, ich jest jeszcze więcej tych klocków, tylko po prostu one są bardziej takie, mm, jakby to specyficzne, nie, nie wiem jak to nazwać, po prostu na przykład tam są zwierzątka jeszcze mam, czy takie po prostu inne takie bardziej wartościowe jeszcze rzeczy, figurki, więc jeszcze je pokażę wam później na osobnym tutaj yy, zestawieniu za chwilę. Yy, no ale pokażę wam na razie te elementy, które kupiłem, przynajmniej tak wiecie, yy, z lotu ptaka nazwijmy to. I powiem tak, na początku tutaj jest murek zmontowany, który tutaj po prostu już tak się trochę mi nudziło, już sobie go trochę tutaj tak poskładałem z różnych elementów. Nie wiem w ogóle kompletnie, trochę po części po co brałem te takie różowe cegiełki i te takie mm, lawendowe powiedzmy. No, bo kompletnie nie wiem, jak ja je wykorzystam w sumie w takim kolorze. Jeżeli macie jakiś pomysł, to piszcie śmiało. Przecież czasami warto mieć trochę w zapasie klocków, bo czasami później się weźmie i ma się na nie jakiś lepszy pomysł niż w danej chwili. Na białe mam na pewno pomysł. Planuję wbudować coś jakiegoś pirackiego, jakiś fort, na przykład ym, żołnierzy, więc jeśli ktoś lubi piratów na moim kanale, no to niech się szykuje. Ym, nie, ale od razu ostrzegam, one, ten odcinek z piratów może powstać bardzo, bardzo późno, więc no takie ostrzeżenie. Dalej mam skałki, one są mi bardzo potrzebne do Hogwartu, go, bo go buduję. W cenie wagi naprawdę dobrze wyszły, bo na Allegro chyba cegiełki kosztują od dychy do piętnastu złotych, więc trochę bym na nie wydał, a tak to w cenie wagi lepiej mi yy, po prostu Yy, przyszły taniej. Mam tutaj taki wodospad jeszcze, tutaj zobaczcie ile, jaki łuczek, yy, jaka kolumna, bo mam na nią kilka pomysłów, zarówno jako Atlantydę ją mogę wykorzystać za chwil, jako jakieś filary do jakiegoś budynku, jako coś rzymskiego na przykład. No naprawdę uważam, że jest masa zastosowań takich, takiego łuczku, więc po prostu go wziąłem. E, dalej mam dwie płytki takie, oj chwilę, muszę zmienić aparat ręką. E, no i mam takie dwie płytki, jedna szara, druga niebieska. Niebieska jest mi potrzebna koniecznie do moich legutowic, będzie nareszcie może. E, no i je zbuduję. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Także tutaj jest taka rurka z Lego Friends tego basenu. Chyba ona wystąpiła tylko w tym zestawie, więc ją koniecznie musiałem wziąć. I jeszcze mam dla niej takie dwa zastosowania, ale to akurat nie będę zdradzał. Mam tutaj też takie kulki, one chyba ostatni raz były w Bioniklach. Takie, one były w sekcji Technics. No i po prostu nie wiem czemu, ale się w nich zakochałem, bo już mam dla nich kilka pomysłów. Jeśli ktoś nie wie, jak można użyć takich kulek, to pewnie pokażę w jakimś odcinku. I powiem tak, te kulki będą się łączyły z tą szarą płytką. No i, no i dobra, już wam zapowiem, będzie to modular. No i zobaczycie w tym modularze, do czego mi te czerwone kulki posłużą. No i mam tak, jeszcze tutaj zjeżdżalnię, też bardzo fajną. Listki w różnych kolorach, szczególnie zobaczcie te, jakie są fajne. One były chyba tylko w mieście Ogrodów Ninjago, więc tutaj naprawdę mega unikat, dużo ich nabrałem. Nie wiem, do czego je wykorzystam, ale po prostu nabrałem. Mam też takie obrazki ze słonikami, tutaj yy, plastry miodu. O, tutaj takiego tajla już było ich nie... W sensie, że były rzucone jako jakieś resztki i znalazłem takiego tutaj tajla z takim zestawem modulara. Yy, mam też takie deseczki tutaj, jakieś filary takie, yy, drewniane pszczółki z Kubusia Puchatka. Mm, więcej kwiatków, takie dziwne szybki, bardzo ich jest mało, a bardzo ich chciałem. Klosze różne, łuki. No naprawdę czego tu nie ma, no. Yy. No to tak, pokazałem wam. No naprawdę, też kupiłem wam, powiem tutaj dużo elementów, tak na przykład tajli brązowych czy szarych. Zawsze ich mi ich praktycznie brakuje, więc nabrałem już, mówię, może na całe życie mi starczą, chociaż nie wiem. E, ale dobra, no mam nadzieję, że coś z tych elementów powstanie i jeszcze dołożę ich do swoich. No naprawdę mnie na razie ta liczba bardzo przetwarza, przeraża, bo ja jeszcze będę to musiał posegregować. Ym, I jeszcze do tego tutaj jeszcze muszę wiele, wiele więcej rzeczy wam pokazać. No i jeszcze wam powiem, naprawdę nie wiem, kiedy to posegreguję, bo wiecie, ja wam powiem tak, jak w życiu się dużo dzieje, To naprawdę wszystko naraz się dzieje, bo czasami jest po prostu długo nuda, a nagle się dzieje wszystko. Na przykład pamiętam, że dzień, w którym miałem wyjechać do Legolandu, to pamiętam, zadzwonił do mnie instruktor do prawa jazdy, tak, zapisałem się. No i mam nagle mieć pierwszą lekcję, po prostu mam jeździć po mieście pierwszą lekcję z instruktorem. No i naprawdę tak jak mam teraz jeździć, to aż no się bardzo ekscytuję. Normalnie nie wiedziałem, co powiedzieć, kiedy się umówić. No i naprawdę dzisiaj mam taką lekką adrenalinkę, że kurczę, będę pierwszy raz jeździł po mieście z innymi ludźmi. No i mm, trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi dobrze poszło, żebym, yy, żeby nikomu na drodze nic się stało w moim towarzystwie. Ale będę miał instruktora, więc nie powinno być tak źle. No ale dobra, nie będę już gadał, co mnie czeka. Mam nadzieję, że i tak mnie wspieracie. No a teraz pokażę wam zwierzątka i różne figurki, więc zapraszam. A w sumie tak myślę, może zanim jeszcze tutaj pokażę wam figurki, zwierzęta, elementy nadrukowane, jakieś specjalne, to jeszcze opowiem wam, czy w ogóle warto wybrać się do Legolandu. Dla mnie odpowiedź jest oczywista, warto. Naprawdę, byłem, cieszę się, że byłem zarówno i w duńskim, i w niemieckim. Jak byłem w duńskim, to jeszcze nie miałem kanału na YouTubie, tutaj nic nie mogłem wrzucić i opisać wam tego. No ale powiem tak, na pewno jeżeli miałbym porównywać oba te parki, naprawdę mm, atrakcje są różne. Niektóre się faktycznie powtarzają, są bardzo do siebie podobne, a niektóre się skrajnie różnią i nie ma po prostu jakichś podobnych do siebie. Więc no jako atrakcje, no, no ciężko mi to porównać. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Jeżeli chodzi o sklepy, hmm, chyba, jeżeli chodzi tak, jeżeli wam y, chodzi, żeby kupić na przykład elementy na wagę, jakieś specjalne, unikatowe, to bardziej polecam Legoland niemiecki, a jeżeli wchodzi wam bardziej unikatowe zestawy, to jednak Legoland duński polecam, więc tutaj po prostu to jest też moje zdanie, ale się po prostu nad tym zastanówcie. No i po prostu warto się wybrać. Naprawdę polecam, to jest przygoda życia. Jak ktoś się wydaje, że tam, wydaje się komuś, że tam są tylko zwykłe rollercoastery, jakieś, nie wiem, chlapacze wody, to, to się grubo myli. Mówię serio. Naprawdę tam może ktoś znaleźć i młoda osoba coś dla siebie, i stara, i, <laughs> i no każdy może coś znaleźć dla siebie. Po prostu na przykład, nie wiem, na przykład jest oceanarium. Przecież nie tylko dzieci, na przykład mówię, takie najmłodsze lubią patrzeć na ryby, fascynować się nimi. Naprawdę ryby to w ogóle mnie zachwyciły już mega, mega. Na przykład był piracki pokaz też tych akrobatów był świetny, no coś niesamowitego, naprawdę. No ale dobra, może tutaj jeszcze Wrzuciłem tutaj w tym czasie, co gadałem, parę fotek. Mam nadzieję, że tutaj wrzuciłem, nie zapomniałem. No ale już pokazuję figurki, jakie kupiłem. Tutaj była specjalna pomieszczenie, gdzie można było budować figurki. Tam się kupiło sześć, chyba było ich taniej. Były taniej, tylko jedyny problem taki, że może nie brałem takich najbardziej unikatowych elementów, bo ludzi było mega, mega, nawet nie mogłem obejrzeć wszystkich części, jakie były, więc po prostu brałem, mówię, dobra, ten element chociaż jest trochę fajny, to go biorę do figurki, no i tak wyszło. Ale i tak te figurki według mnie są świetne. Pierwszego pana, jakiego tu mam, taki ma sweter dziadkowaty, takie fajne, ubrudzone spodenki. Buźka taka przeciętna jakiegoś zwykłego lekarza z Lego City. Włoski takie dłuższe, mówię, chyba takich nie mam, to mówię wezmę. A nie mam, ale po prostu mówię, dobra, takie fajne, może jakiegoś zrobię jakiegoś, mm, nie wiem, mm, Tarzana? O, no nie wiem w sumie, ale uznałem, że je wykorzystam. Tutaj mamy normalnie pana Podsiadło. O. Yy, tak, ma tutaj takie kieszonki, tutaj ma taką fajną, e, nie wiem, taki kubraczek po prostu z Lego City Stunts jeden taki gościu miał. E, tutaj ma gitarkę białą, piękną, no wąsik świetny, e, nie ma alternatywnego i alternatywnej buźki, no i melonik normalnie, e, taki stary, e, znaczy stary, no po prostu takiego dżentelmena normalnie z Anglii. Dalej, mamy takiego tutaj, ja go będę nazywał studentem, może mu kompletnie nie pasuje ten bicz, te dodatki trochę nie pasują. A, jeszcze tutaj zwrócę, że ten pan też ma tutaj bojowe bronie, bo tutaj ma siekierę, bardzo fajną zresztą, taką strażacką. A tutaj taki student, tutaj chyba mu niedobrze, ale ma jeszcze alternatywną buźkę, taką zadowoloną. O. I fajny, ja chciałem mieć ten sweter z, chyba z Lego Hidden Side. Ten... Mm, Irokez posłuży mi tutaj do jednego, do jednej figurki indiańskiej, żeby dać zwykłe tutaj piaskowe gacie, bez nadruku. Dalej mamy tutaj panią z piracką nogą, tutaj ma fajny taki imprezowy tutaj normalnie taki strój. Ta mm, opaska ma taką jak normalnie z Walking Dead, tak mi przypomina jakąś tam postać z tego, w takich klimatach. Te włoski złodziejki też są świetne, no i ten łuk też jest fajny. Może kiedyś jak będę jakąś budował armię, to go wykorzystam. Dalej mamy tutaj jakąś panią w bluzie Lloyda i ma fajne tutaj spodnie takie trochę wędkarskie, no i tutaj ma wędkę, więc taka bardzo urodzona wędkarka. No i tutaj taki pan już całkiem taki z różnych normalnie klimatów. Taką, chciałem go, żeby takim był trochę magiem, trochę magiem ognia, trochę wody. No ostatnio pochwalę się, udało mi się przejść Gothica, no naprawdę super gra. No i powiem wam tak, naprawdę jest mega, muszę jakieś dwójkę odpalić. Na razie trochę sobie zrobię przerwę, ale naprawdę muszę odpalić tą grę. No i ma fajną tą czapeczkę, znalazłem już w takich już resztkowych tutaj elementach, że po prostu których brakuje, już nie ma ich za dużo, więc wziąłem tą czapeczkę. Strój chciałem, żeby po prostu był jak najbardziej spójny, więc też dałem czerwony. No i broń dam pewnie jakiemuś żołnierzowi.
W takich czasach fajnych, starszych ona jest ta broń, takich na przykład pirackich, więc na pewno ją wykorzystam. No i teraz wam pokażę no, figurkę mega, mega specjalną. E, tada, no jest świetna. E, z napisem Adam, czyli moim imieniem. Można było stworzyć własną figurkę. Ja co prawda już tą figurkę własną robiłem bardzo, bardzo na szybko, ale chciałem, żeby jakiekolwiek było podobieństwo. I chyba jakieś jest. Naprawdę ten mieczyk może nie pasuje do mnie, ale jest fajny. Taki właśnie gotikowy. Włoski kolor się zgadza i może jakby miał lekko spocone albo na żel, to by też były takie potarmoszone do góry. Uśmiech jest, jest, zgadza się. E, tutaj no koszulka z napisem Adam takiej nie mam, ale naprawdę jest fajna. No i spodnie może też nie w moim stylu, ale jakoś nawet tak do tej figurki według mnie pasują, więc chyba wyjmę ten mieczyk i chyba zamieszkam w jakimś modularku może? No co, swoją figurkę trzeba dbać, chociaż niby mam jeszcze tą na Instagramie, tą z rekinkiem, jeżeli nie widzieliście mojego Instagrama, to serdecznie was zapraszam. Już wrzuciłem dwie pierwsze foty z Legolandu, więc się cieszę, już coś tam jest. Wybaczcie mi, jakbym czegoś tam jeszcze nie ogarniał w tym Instagramie, czy czegoś mm, tak, no jako, no bo jako tak, żeby coś rzucać, nigdy tego nie robiłem, więc y, dla mnie tam będzie wiele nowości, y, wiele jakichś tam odkryć, więc y, po prostu mam nadzieję, że jakoś się tam wszystkiego z czasem nauczę. A teraz pokazuję kolejne rzeczy. A teraz coś, co chyba każdy lubi, czyli zwierzęta. Ja po prostu jak zobaczyłem te koniki, że są, mówię, matko, muszę je mieć. Yy, po prostu od razu rzuciłem się na płotkę. Płotka jest świetna, będzie pasowała jak ulał do owieśka. Yy, no po prostu marzyłem o tym koniku w takich yy, kolorach. Wziąłem tego, bo chciałem mieć takiego, ładny jest ten kolor właśnie i po prostu był w małej ilości zestawów, więc mówię, kurczę, taka okazja drugi raz w życiu może mi się nie powtórzyć, żebym ja dostał te koniki w takiej cenie. Każdy kosztował cztery euro za sztukę, więc y, możecie sobie przeliczyć, porównać na Bricklinku czy na Allegro, czy dobrze wyszło, czy nie. Bo ja patrzyłem tak wstępnie, to wyszło dobrze. Y, I właśnie naprawdę chciałem kupić taki ten transporter koni, y, konia tego właśnie. No i właśnie teraz nie muszę go kupować, więc fajnie, już mam oszczędność, jeszcze jakieś pieniążki zaoszczędzone. Tak, powiedział facet, który dopiero wydał ponad tysiąc złotych na Lego. No i dalej mamy jeszcze konika w piaskowym kolorze. Co prawda na początku wziąłem tylko te dwa koniki, ale w ostatniej chwili się wróciłem i jeszcze musiałem, mówię, muszę jeszcze mieć tego, bo też jest świetny. I też może go nie zdobędę, więc mówię, muszę go mieć. E, dalej pokazuję kolejne zwierzątka. Normalnie... Mm, w Legolandzie, mówię wam, były ryby, tutaj takie świetne oceanarium było, więc kupiłem też tak coś takiego rybnego, takie dwie piranie. Taka sama liczba sztuk była w W zestawie Lego Stands, w którym, z którego one pochodzą. Nie świecą w ciemności niestety, ale według mnie bardzo fajnie wyglądają. Mogą być jaka taka, jako jakaś ozdoba w sklepie, czy właśnie jako w podwodnym jakimś świecie, więc mówię, muszę brać, są takie niestandardowe, świetne. Pewnie też nie będę miał ich w życiu, więc mówię, tutaj muszę się załapać. Kolejne zwierzę, słonik. Brakowało mi z tych zestawów Safari takiego słonika. Jeszcze mam dużego, więc się cieszę. Będę mógł zrobić identyczną ilustrację jak na obrazku. Ten słonik jest dosyć drogi, patrzyłem, bo chyba około czterech dych kosztuje, a ja za niego dałem o, z pięć euro, już naprawdę nie pamiętam, ale i tak chyba kojarzę, że wyszedł mi lepiej. Dalej, jeszcze były takie zestawy, że się mówiło do pani, no niestety po niemiecku, a to jest dla mnie bardzo trudny język, chociaż ja już sporo lat go uczę, ale cały czas niewiele wiem. No ale za pierwszym razem tak. Były tutaj, mm, można było tą panią poprosić, na przykład trzeba było powiedzieć tam, bo tak, za szybką były różne takie małe zwierzaczki i trzeba było do tej pani powiedzieć na przykład nazwę tego zwierzaczka i ona tam brała torebeczkę i dawała. No i na przykład taką jedną kupiłem. O. I kupiłem ją głównie dla pingwina, ale jeszcze świetna tutaj taka niebiesko-żółta papuga jak z Piratów z Karaibów i biała jako jakiś pomnik świetnie wygląda, ale główne serduszko moje jest akurat pingwin. Niestety ma tutaj studa, akurat mi on tutaj nie pasuje, wolałbym, żeby był gładki, ale od przodu jest świetny, uwielbiam tego pingwina, strasznie się cieszę, że go mam. Ja uwielbiam pingwiny już z Madagaskaru to w ogóle, więc się po prostu mega cieszę z tego pingwinka. Te dwie papugi pingwiny kosztowały dwa euro. No ale właśnie problemem był w tym, że na przykład nawet się powie po niemiecku na przykład, że Hund, żeby te psy zdobyć, że poprosi, że chce się te psy, ale tam piesków było naprawdę dużo, no i a ja nawet po polsku nie umiem określić ich nazwy, to co dopiero po niemiecku, więc trzeba było po prostu się posłużyć numerami, które były przy tych paczuszkach i trzeba powiedzieć było drei, pamiętam, że trzy, no i po prostu wybierała odpowiedni woreczek z trójeczką i tutaj brała. No i tutaj nareszcie jakaś znajomość tych cyferek się przydała. W, w, po niemiecku chyba pierwszy raz w życiu mi się w ogóle tak poza szkołą przydał niemiecki, więc no i warto się uczyć, warto. Jak widać, jak chce się jeździć po różnych takich miejscach. No i te pieski są świetne. Ja co prawda takiego mam, ale o takim marzyłem, więc po prostu w tym pakiecie, żeby go dostać, musiałem go kupić. No i mam. No i teraz już przeszli, teraz przejdziemy do może rzeczy nie takich legowych, legowych. Jeszcze mam taką smyczkę z identyfikatorem. Jeszcze mam białą, później dawali za darmo. Już w sumie teraz tak patrzę, mogłem tej nie kupować, ale skąd mogłem wiedzieć, że później będzie biała za darmo? Tej białej za darmo już chyba nie znajdę, to wam nie będę pokazywał. No i mam tutaj takie elementy z piratką, wyjmę.
Ym, I od razu wam powiem tak. Dawano je po pokazie pirackim i na pierwszym ja się dosłownie na końcówkę załapałem. Myślałem, że nie będzie powtórek. No ale później była jednak na całe szczęście powtórka. No i wam powiem, po tym pokazie taka pani rozdawała piratka tutaj takie klocuszki. No i po pierwszym jak byłem, to to wziąłem. No i jeszcze jak poszłem na drugi, to też wziąłem. No i jeszcze dobrze, że nie byłem sam. To zobaczcie, jeszcze mam w zapasie tych y, klocuszków, więc nie wiem, jak je wykorzystam, ale je bardzo lubię. Postawię w swoim Legolandzie takim klockowej wersji ten element. No i naprawdę jest niesamowity. Nie dość, że ten pokaz był mega, mega świetny, to jeszcze dostawać później darmowe klocuszki przy wyjściu. No mega świetne, świetna rzecz. Naprawdę. Dobrze, że naprawdę te pokazy były, odbywały się tam trzykrotnie w ciągu dnia, więc no mogłem się załapać. No ale tak wam powiem szczerze tak. Ja mam mapkę od Legolandu. Ja wam i też ludzie tak słyszałem, jak gadali z wycieczki inni. Wam powiem tak, nie da się dosłownie obejrzeć wszystkiego w Legolandzie. Naprawdę, nie da się skorzystać z każdej atrakcji, chyba że nie wsiądziecie na żadną kolejkę, na żadną, do żadnej atrakcji nie będziecie stać w kolejce, to, to jeszcze jest możliwe może obejrzeć wszystko. Ale tak to jak wiadomo, każdy będzie chciał jakąkolwiek atrakcję zaliczyć, to mówię wam, nie dacie rady. Po prostu trzeba wybierać to, co bardziej wam się podoba i czasem powiedzieć trudno, nie zobaczę tego, może to jest lepsze do zobaczenia, więc yy, tak się po prostu wybiera. Ja na przykład już miałem ostatnią godzinę i ten Miniland tak na szybko oglądałem, robiłem zdjęcia, no bo mówię, nie wybaczę sobie, jak nie będę miał zdjęć Minilandu, bo to jest świetna rzecz. No i na szczęście się udało, więc piszcie, co wam się podobało najbardziej z tych moich zakupów. Ja się cieszę, że się były takie obfite. Nie wiem, czy trochę nie przesadziłem z wydawaniem, no ale powiem tak, klocki i wspomnienia zostaną. Dzięki, do zobaczenia do następnego odcinka, cześć!